Dzisiaj spróbuję wykonać cewki do amerykanki. Noszę się z taką myślą, żeby zbudować sobie taką amerykankę, zobaczyć, co ona potrafi. No ale od czegoś trzeba zacząć, więc zaczniemy od cewek. Żeby nawinąć cewki, to trzeba sobie zrobić jakieś urządzonko, jakiś przyrządzik. Wiadomo, że to nie będzie profesjonalne do zastosowań profesjonalnych, tylko na jeden raz, żeby zrobić te 9 cewek. Więc wyciąłem ze sklejki taki kształt mniej więcej cewki. Ona będzie mniej więcej tak wyglądała na zewnątrz. Tutaj jest środek, tak będzie wyglądała w środku. I tu jeszcze mam takie podkładki plastikowe, żeby ona była troszkę grubsza. Teraz zobaczymy, jak mi to wyjdzie tu. Złożymy. O. I jeszcze jedna podkładeczka z tej strony. I zamykamy górą. Skręcam sobie śrubki. O, i mniej więcej tak to wygląda. Według moich wyliczeń powinno mi to wejść około 95 zwoi drutu miedzianego o przekroju 1 mm. No zobaczymy. Zobaczymy. Trzeba spróbować na to nawinąć. Zobaczymy, jak wyjdzie ta ceweczka. Więc spróbujemy. Tu jest nacięty taki rowek, żeby był gdzieś początek tej cewki. Wkładam sobie w niego drucik do samego dołu. O, jest. Ładnie go tu doginam, żeby nam się nie przesuwał. <clears throat> Tutaj też. O, jest. I możemy pomału nawijać. Ważne, żeby liczyć obroty, tak? Bo każda cewka musi mieć tyle samo obrotów. Dosyć ciasno. Nie jest to urządzenie profesjonalne, więc nie będzie to jakoś bystro szło. I mamy jeden obrocik. I obok. O, tutaj nam ten drucik będzie przeszkadzał. I mamy dwa obroty. I tak 95 razy, no.
Czasochłonne, ale trzeba próbować. 3 obroty i 4. Tu mam pierwszą cewkę, taką próbną sobie nawinąłem, bez żadnej stabilizacji, po prostu nawinąłem na to urządzenie, rozkręciłem, wyjąłem ją. Słabo to wygląda. Cewka miała mieć grubości około 7 mm, tak jak tu jest szczelina, a że niczym nie jest drut stabilizowany, to wychodzi sobie jak wychodzi, rusza się ten drut. Teraz jest 2 cm, teraz jest pół centymetra grubości. W ogóle nie można tego, jest taka nierówna, w jednym miejscu jest węższa, a grubsza, w drugim szersza, a cieńsza. Także nie bardzo mi się to podoba. Z takich cewek na pewno nie będę budował prądnicy. Muszę pomyśleć nad stabilizacją tego drutu podczas nawijania, może jakimś klejem, żeby on był ładny, równy i sztywny, a nie tak jak ten ruchomy, chodzi na wszystkie strony i zmienia gabaryty tej cewki. Także z tej jestem niezadowolony. Robię drugą próbę ze stabilizacją. I jedziemy z drugą próbą. Postaram się stabilizować trochę tą cewkę, ten drut właśnie, żeby on mi tak się nie rozchodził jak ta poprzednia. Będę to robił klejem na gorąco. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Tego kleju oczywiście nie można tam nawalić nie wiadomo ile. Musi być odrobinka i go rozsmarować, żeby nie było żadnych zgrubień niepotrzebnych. <clears throat> O, powinno być w porządku. Zobaczymy. Już mam 7 zwoi nawiniętych. Teraz posmarowałem troszkę klejem i jedziemy następne obroty. I tak co około 7 zwoi troszkę tego kleju damy. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
No i proszę, tak wyszła finalnie ceweczka. Myślę, że jak na pierwszy raz to nie jest źle. W miarę stabilna jest. Jeszcze oczywiście ją taśmą sobie trochę skręcę. Ważne, że jest równa. Miała mieć 0,7 grubości i tyle ma. Dookoła cała taka jest równiutka, ładna. Tutaj w szerokościach trochę jest, widzę różnicy na rogach, ale to myślę, że nie ma większego znaczenia, bo tu troszkę więcej mi się tego kleju dało, tu troszkę mniej i tak troszkę wyszła tutaj, ale myślę, że nie jest źle. Myślę, że powinno działać. Także jeszcze 8 sztuk i do dzieła. Ceweczka już bezpieczna, zabezpieczona taśmą, żeby tam w razie, ona i tak sztywna jest, bardzo jest sztywna, ale na wszelki wypadek, żeby nie chciała mi się rozlecieć, bo pewnie nieraz będzie przerzucana z kąta w kąt, bo nie mam w tej chwili czasu, pewnie zanim będę budował tą prądnicę, to minie jeszcze parę miesięcy, ale już cewki będę miał gotowe, bo cewki mam nadzieję, że zrobię w miarę szybko, na dniach. Już niewiele zostało, tylko 8. <laughs> I duża ta cewka, no ale taki był zamiar, żeby to była w miarę duża prądnica. Zobaczymy, co one potrafią, te prądnice. Jeszcze chcę tylko dodać, że ten klej na gorąco się mocno przyklejał do tej mojej sklejki, do tej formy, do cewek. Nie można było oderwać. Tak więc okleiłem go taśmą teflonową. Ten klej do taśmy nie przywiera. Przywiera, ale leciutko. Jest bardzo łatwo to rozebrać potem, bo jak tu widać, jak się daje ten klej, to on wypływa trochę bokami i się przyklei do tej deseczki i potem ciężko oderwać, a z taśmy teflonowej w miarę dobrze to odchodzi. Także jak będę miał już gotowe ceweczki wszystkie, to rozpocznę budowę prądnicy, to na pewno filmik z tego będzie, pojawi się na moim kanale. Pozdrowionka.